Kochani, witam Was z rana, takiego rana, rana. Ja robię właśnie sobie makijaż i postanowiłam, że się do Was odezwę. Zaraz się wybieramy na grzyby. Jeżeli dziwicie się, kto normalny robi makijaż na grzyby, to właśnie, może nikt, może nikt. No a ja robię. Także słuchajcie, tu wróciły chusteczki moje ukochane, o których Wam ostatnio opowiadałam. Po prostu jaram się jak pochodnia. Także naprawdę, jeżeli lubicie zmywać makijaż chusteczkami, to bardzo Wam polecam. Naprawdę, nawet wodoodporny schodzi bez problemu. No i co? I zaczynamy. Zaczynamy ten dzień. Taka bardziej ogarnięta, bo zakupiłam ostatnio tusz do rzęs i stwierdziłam, że zrobię Wam porównanie. To jest tusz, słuchajcie, z Rimmela, chyba teraz jakaś nowość, który ma robić, sprawiać, że rzęsy będą jak sztuczne. Porównamy z, wiecie, z naszym dobrym kumplem, tuszem z Lovely. Ja sobie zawsze daję, słuchajcie, tą białą odżywkę pod rzęsy, czy pod tusz, ponieważ i czekam, jak chwileczkę to wyschnie, ponieważ rzęsy potem no, są po prostu grubsze i fajniejsze. To wiecie, to działa tak jak taki, kiedyś był chyba też z L'Oreala, że miał dwie końcówki białe i czarne i najpierw się białym malowało, a potem czarnym, więc czekamy trochę, jak to wystygnie. Powiem Wam, że skończyłam już testowanie tej mojej odżywki do rzęs, którą właśnie dla Was testuję i którą tworzymy. Tam jeszcze robimy poprawki, wzbogaciliśmy skład, także powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona, a najbardziej, słuchajcie, jestem zadowolona i to już mówię, jak jesteście niewtajemniczeni, że to jest na razie w fazie badań, testów. Także na razie jeszcze tej odżywki nie ma do kupienia, do rzęs i brwi, natomiast tam 98% to będą składniki naturalne, ponieważ powiem Wam, czekajcie, ja się zacznę malować, czyli najpierw zaczniemy sobie prawą stroną tego Rimmela, weźmiemy pod lupkę. Ja, widzicie, nie umiem się malować i gadać. Dobra, pomaluję najpierw. Taki bardzo, wiecie, ale on jest świeży, więc jest bardzo taki wodnisty ten tusz. No, ale co Wam powiem, to Wam powiem, że przewagą tej odżywki, którą my stworzyliśmy, jest to, bo ja na przykład nie wiedziałam, że te odżywki, które są dostępne w Rossmannie, wiecie, o jakiej mówię, odżywce najbardziej znanej, czy taka jest nawet w internecie, taka droga, chyba około 300 zł, też daje super efekt, ale to są odżywki, które są robione na bazie takich substancji, które mają być już tak naprawdę niedozwolone w składach i to jest jakieś lekarstwo właśnie na zaćmę. Jakiś składnik lekarstwa na zaćmę jest wykorzystywany w tych W tych odżywkach wszystkich, no i powodują ogólnie pogorszenie widzenia, więc my tutaj idziemy, słuchajcie, bardzo widzicie takie naturalne rzeczy. Ja powiem Wam, że jak tą jedną z tych odżywek stosowałam właśnie z Rossmanna, to ona dawała bardzo fajne rezultaty. Natomiast ja zawsze miałam takie czerwone te oczy, tutaj u góry mnie piekło. Nawet mi się wydawało, słuchajcie, że jakieś mam tak, że mi się czasami, jak długo stosowałam, na przykład nawet 2 miesiące, że mi się troszkę widzenie pogarsza. Także tutaj nic takiego, słuchajcie, nie ma, można stosować tą odżywkę cały czas i zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Kurczę, się ubaćkałam cała. No także, chociaż jest trochę z tego Rimmela, słuchajcie, zobaczcie, wydaje mi się, że jest lepszy efekt niż ten z tego Lovely. Oczywiście może to nie jest miarodajne. Zobaczcie na tego Rimmela. Ładnie to zrobił, tak na tyle tego ręcznika. Zobaczcie też, jakie te rzęsy są naprawdę długie. Myślę, że tam zresztą badania też robimy takie laboratoryjne i ta rzęsa po dwóch, nie po dwóch, po 4 tygodniach już u wszystkich prawie osób, które brały udział w tym badaniu, zwiększyła się o 25% minimum, nie? Także są super efekty. Myślę, że będziecie zadowolone i przede wszystkim to będzie naturalne, nie będzie podrażniać, nie będzie problemu ze wzrokiem, także bardzo się cieszę na tą odżywkę. I też dostaję dużo już od Was odezwu, głównie na Instagramie, bo tam mamy taki kontakt bezpośredni, że widzicie, już zaczyna działać serum, widzicie rezultaty, widzicie, że mniej włosy wypadają, także bardzo się też cieszę, mimo tego, że jeszcze wiem, że no nikt nie skończył pełnej kuracji, bo to jest za wcześnie, to już dostaję dużo wiadomości, że jesteście zachwycone. Także fajnie. Ja jeszcze, słuchajcie, dokończę makijaż i Wam pokażę efekt. Bardzo się cieszę i cieszę się, że to serum też działa. Naprawdę, bo troszkę powiem Wam, że się bałam tych takich składników bardzo naturalnych, natomiast tutaj były dobrze wyselekcjonowane i naprawdę działają. Zresztą możecie sobie zobaczyć, że moje rzęsy są całkiem fajne. Powiem Wam, że może Rimmel troszkę wygrywa z Lovely, tutaj muszę zwrócić honor. Minimalnie, minimalnie, słuchajcie, natomiast ja wiem, to było w promocji, Rimmel był chyba za 40 zł, Lovely można dostać za 10. Czy to jest aż taka diametralna różnica, żeby płacić za coś 40 zł? Nie wiem, ten się widzicie, tym się nie ubaźgrałam, a tym się ubaźgrałam niemożliwie. Okej, no nic. O.
No. Także serum będzie, słuchajcie, ale myślę, że dopiero w następnym roku, bo no niestety wszystko trwa, wszystko trwa. A jeszcze w związku z tym, że to ma być produkt w okolice oczu, do brwi też, ale no głównie też w okolice oczu, no to tam jeszcze są dokładniejsze, słuchajcie, badania, więc no, więc tak. Ta szminka, też mi się o nią pytacie, to jest Inglot, jaki to jest numer? 25. Inglot, kredka, wyłoż się 25. Nie polecam Wam tej kredki, ponieważ po dłuższym stosowaniu okazało się, że ona naprawdę jest tak bardzo mało wytrzymała i krótko utrzymuje się na ustach, że lepiej zainwestować po prostu w coś trwalszego. Natomiast kolor jest ładny, chyba że ktoś lubi chodzić non-stop z pomadką. Na szczęście jest na tyle taka, wiecie, miękka i nawilżająca, że nie powoduje, nie wchodzi taki w kąciki ust, ani tutaj, tylko tak jakoś równomiernie się ściera, to też jest plusem oczywiście. Natomiast mnie denerwuje to, że ona po prostu chwilę się nawet pogada, napije się jedna, po prostu czegoś się napije i zaraz szminy nie ma. Okej, kochani, jesteśmy gotowi na grzyby. Witam Was właśnie z roweru. Tak, jadę, trzymam Was tutaj blisko siebie. Mam nadzieję, że się zaraz nie wydupcę. Powiem Wam, że ten tydzień dobrze, że się kończy, ponieważ no seria niefortunnych zdarzeń, tak powiem Wam w ramach ciekawostki albo i nie, że mieliśmy zaplanowaną podróż i mega się cieszyliśmy. Udało nam się wyhaczyć po prostu fajne miejsce za fajne pieniądze. Mieliśmy jechać na tydzień, ale z przyczyn niezależnych od nas musieliśmy wczoraj zrezygnować. Także powiem Wam, że dobrze, że się ten tydzień kończy, żebyśmy zaczęli następny <laughs> troszkę lepiej. Ech, Jezus, nie potrafię. Ja nie mam w ogóle kondycji. Ja już się zdyszałam. Także najlepszym sposobem na odstresowanie jest zbieranie grzybów, których ja nie mogę jeść niestety, ale mogę pozbierać. Mam nadzieję, że coś ty możesz jeść, to chociaż może spróbuję.
A ja mogę jeść.
Może już się ta wątroba jakoś przyzwyczaiła. O, jagoda w lesie, proszę bardzo.
Tradycja.
Proszę bardzo.
Na grzybki.
Największy grzyb.
No.
Żarcik z rana jak śmietana jagoda.
Powiem Ci, że w ogóle muszę Wam powiedzieć, to jest rower. Pokażę Wam go później, to jest Zenit.
Nie mój. <laughs> Mój to rasowy.
Nie, no nie mój, ale to jest ten, co mi twój tata pożyczył.
Tak, tak.
No, jak wzięliśmy ślub, to Dawid miał rower, to nie też ten. No miał górala, ja nie miałam. Więc teściu mi pożyczył Zenita i jeździłam na nim bardzo długo. Troszkę się ludzie ze mnie podśmiechiwali. Na przykład jak jechałam, to tam ktoś kogoś pokazał, patrz, ja ten rower dostałem na komunie. Ale mnie to nie zrażało. Jeździło mi się bardzo dobrze. Natomiast teraz już odczuwam różnicę, <laughs> jak przeszłam na lepszy model. Ale co jeździ, ile on już ma lat?
Ten Zenit.
No?
O panie. Ten Zenit to... Bo on był kupiony w latach 90. Ale w którym to nawet nie pamiętam. Pierwsze to jest w ogóle chyba kupił mojej mamie dziadek.
No.
A więc wiesz...
Ło.
O, ho, ho.
No to już ma historia.
Ma historię.
Troszkę rdza go zjadła, ale nie ma źle.
Gdzie ty?
Tutaj na dzwonku.
Ojej, na dzwonku.
Coś mnie zatoki wyczuł. Dobra, odezwę się potem, bo wiecie, to zaraz ducha wyziodę. A, już tam ma, już. Co tam? Szkrobiesz?
Proszę, to już jest mój drugi, ty ledwo rower odłożyłaś, a już wiesz, pach, pach.
Pak, pak, pam, bam.
Leci, leci to.
Już powiedziałam grzybiarz. Stary, stary grzybiarz.
Jeden za drugim. Powiem ci taką zasadę. Znajdziesz jeden, krążysz, krążysz. Znajdzie się kolejny.
Aha. O, ale się schował.
No.
Ha, jaki śliczny. Jeszcze jeden jest. O, tylko obgryziony trochę.
Jeszcze jeden. Ale patrz jak nie?
No.
Kitrał.
Pięknie się skitrał. Jeszcze ani jednego nie znalazłam, kurde. Bierz go. Bierz go! I co, Jagoda, lepiej niż wyjazd? Grzyby fajniejsze?
Super.
Zapomniałeś już?
Tak, ja już zapomniałem. Jest dobrze.
Już jest dobrze.
Jest dobrze.
Ale lepsze jest to, że w ogóle ja nigdy z rodzicami nie jeździłam zbierać grzyby, bo po prostu się nie znaliśmy na tym.
Okej.
No a przez Dawida się tak wkręciliśmy, w sensie nie tylko ja, ale też moi rodzice, bo teraz co chwilę do mnie dzwonią albo zdjęciami pokazują, a byliśmy na grzybach, a uzbieraliśmy dwa kosze grzybów, także da się wkręcić, słuchajcie, znaczy ja znam tylko w sumie jak wygląda jeden grzyb. Patrz, ile to jest, ale takie obżarte, Dawid. O, tutaj takie malutkie.
O, tu, ale ty masz tu miejscóweczkę.
No to zbieraj. Zbieraj, zbieraj, misio.
No zbieram, nagrywam, ja mam dużo roboty, słuchaj.
No ale wiesz, przyjdzie ktoś weźmie, wiesz, nie wiadomo.
Mówisz? A niektórzy piszą, że lubią, jak jesteśmy w lesie i sobie rozmawiamy.
Tak?
Że się tak odstresowują razem z nami. Także tu też tak troszkę spokój, ludzi nie ma.
Spokój jest w lesie. Cisza. Nikt nie przeszkadza.
Grzyby nie gadają.
Czasami zasięgu nie ma.
O.
Nikt nie zadzwoni.
Wiesz, że są już takie miejsca, że w ogóle nie masz zasięgu, zabieram ci komórkę. Słyszałam takie w sensie wakacyjne miejsca, że musisz oddać komórkę na czas pobytu.
Mhm. No wiesz, to już jest uzależnienie. Cały czas nosimy ją przy sobie, nie?
No a ty już jesteś tak uzależniony, że przyrośniętą masz.
Tak?
No.
Co?
Marniutko, powiem wam, marniutko. Takie pożarte, ale powiem wam, czego nienawidzę, chyba jak każdy. O, właśnie takiej sytuacji, że sobie idziesz nieświadomie, a tu pajęczyna między dwoma drzewami i po prostu taki pająk, także to jest jedna rzecz, która mnie nie przekonuje przy zbieraniu grzybów. No ale nic tu nie ma dzisiaj, wszystko poprzebierane, albo nie urosło, albo nie wiem, o co chodzi. O co hello się pytam. Nie, jeszcze gorsze są te małe latające pajączki, które tak wiecie się wszczepują i wyglądają jak kleszcze. No, także ja już ubezpieczyłam się i mam podwójny kaptur na głowie, ale coś dzisiaj ich nie ma na szczęście. I co, masz tam jakieś grzyby, Dawid?
Jednego.
O, no, coś tu dzisiaj.
Malutko. Dużo jest popsutych.
Co?
Dużo popsutych. Ile tam zebrałeś jeszcze?
Cały koszyk.
Ojej, no dno zasłonięte. <laughs> Jeszcze trochę zostało.
Masakra.
O!
Masakra.
Jeszcze godzinka i po sprawie. To było w 15 minut.
Mówisz? No, niech tak będzie.
Chyba.
<laughs> Niech taką wersję obraliśmy i takiej będziemy się trzymać.
Okej. No to teraz gdzie?
Komarzyska są już.
W którą stronę?
No nie wiem, tam, tak. Tam.
Pokaż, jakiego masz noża. Parę jakiś sprzęcior. O, niesamowity.
Ja dzisiaj czysta profeska, także przygotowana, nawet skarpetę od teścia mam, także stylówka jak nic.
O, możesz skakać, Jagoda. Ja muszę to uwiecznić, twoje, jak to powiedzieć, twoje zatopienie się w bagienku.
Co moje? Poświęcenie? Nie, poświęcenie się. Bo mówię ci tu dookoła to
Poświęcenie. Tak, myślę, że tam jest to wszystko ukryte i to...
są wody.
A, ty jesteś taki jak sarenka.
Pa, pa.
A teraz mi pomóż, bo ja nie przeskoczę na pewno.
Chodź.
Proszę, jaka technologia. Suszenie grzybów. Ja kiedyś suszyłam na kaloryferze, no ale można, można. Słuchajcie, musicie mi pomóc. Bardzo Was proszę tutaj o szczerą opinię, ponieważ kupiłam sobie sukienkę i nie wiem, naprawdę nie wiem, słuchajcie, czy ją zostawić, bo na modelce mi się podobała strasznie. Ja nie wiem, wydaje mi się, że wygląda w niej śmiesznie. Mojemu Dawidowi nawet nie pokazuję, bo ja już widzę jego minę i zaraz mi powiem, ej, no ty zaś się, jakie ty rzeczy kupujesz, wyglądasz jak paś, na pewno by mi tak powiedział, więc przychodzę do Was, proszę o szczerą opinię. Z góry wygląda całkiem dobrze, tak? <laughs> Zaraz wstanę, bo tak jakoś niefortunnie nie mam się tu gdzie ułożyć. Słuchajcie, wygląda ona w ten sposób. No nie wiem sama. Taka grzeczna. Ja akurat lubię ten styl, bo to nie chodzi tutaj o styl, tylko czy to nie jest aż za bardzo? Nie wiem, czy ona, no nie, za duża też nie jest, nie wiem. Powiedzcie same, czy ona wygląda dobrze? Taka, no nie wiem sama. Dajcie znać. Dajcie znać, bo to mi się wszystko podoba, jakby kolor i tak dalej, tylko nie wiem, czy ten krój nie jest taki śmiesznawy. No. Także liczę tutaj, słuchajcie, na Waszą szczerą opinię.
Ale tak
Mi się bardzo podoba. No jedynie te pówki, jakoś nie wiem, wszystko teraz z tymi pówkami jest, ale uważam, że wygląda cudnie. Do jakichś kozajtków, czarna właśnie taka skórzana ramoneska, słuchajcie, i troszkę krótka, no ale już nie można mieć wszystkiego. Bardzo mi się ta, słuchajcie, góra podoba, tylko wiadomo, inny stanik, bo ja to noszę takie plaskacze totalne, ale ja, musi być wygodnie, nie? No, a tutaj taki bardziej by się nadał. Ładna jest, no ładna jest. Ja lubię jakieś takie, powiem Wam, takie rzeczy, ja nie wiem, jak to nazwać, takie retro, takie, no nie wiem, nie wiem. No, także ta mi się akurat bardzo podoba i to na pewno zostawię. I taka jeszcze, także, nie wiem, takie wszystkie kwiatowe, ale ta mi się też strasznie podoba, więc też ją chyba zostawię. Ona jest akurat taka, no widzicie, kurczę, bałagan mam taki w sypialni, że <laughs> może tu nagrywać, bo tylko tu jest czysto. Taka dłuższa jest do połowy łydki, więc no ta jest śliczna. Tylko co do tamtej, tej pierwszej właśnie mam takie wątpliwości, a na nią najbardziej czekam, najbardziej byłam najarana na nią, dlatego mam nadzieję, że mi po prostu doradzicie, bo jak Wy zobaczycie ten film, no to jeszcze będę miała czas na odesłanie tego, więc na spokojnie.
No, także. Kochani, wczoraj miałam taką niespodziankę, taki prezent i to było takie miłe. Dostałam paczkę na adres sklepowy. Mówię, co to jest? Nic nie zamawiałam. Okazało się, że jedna z Was wysłała do mnie prezent. Joasia, dokładnie. Bardzo Ci dziękuję, Joasiu. Po pierwsze za piękny list, bo bardzo się wzruszyłam. Napisałaś mi takie bardzo fajne, budujące słowa. To jest w ogóle niesamowite. Dostałam też kilka prezentów, no po prostu fenomenalnie, no po prostu to było tak przemiłe. Już Wam, słuchajcie, pokazuję, dostałam od Joasi tak latareczkę, bo to wszystko oczywiście jakby dotyczy listu, który dostałam i tak, dostałam latarkę, by w razie potrzeby miała dodatkowe światło. Dostałam długopis, bym mogła zapisać to, o czym myślę, także jeszcze, słuchajcie, takie tutaj prezenciki, notesik dostałam tutaj do zapisywania moich takich myśli, też taki notesik. Jeszcze jeden, albo nie, bo to jest taka jakby książeczka 100 rzeczy, które ja bym chciała na przykład się nauczyć, zrobić i tak dalej, także dlaczego? I to jest takie fajne, bo widzicie, tu piszę, co ja bym chciała na przykład zrobić, albo czego się nauczyć, dlaczego, jak, a potem mogę sobie zaznaczyć, że udało się, próbowałam, albo zmieniłam zdanie, także naprawdę super. I do tego jeszcze zobaczcie, jakie po prostu ekstra, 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 ekstra takie o nalepki właśnie też na zapisywanie swoich złotych myśli. No ale najważniejsze są słowa i powiem Wam, że bardzo mi było miło i zrobiło mi to, słuchajcie, dzień, tym bardziej, że wiecie, że ostatnio jakby ten okres nie był fajny, tak jak Wam powiedziałam, poza tym, co Wam mówiłam, tutaj to zdarzyły się też inne rzeczy, o których nie mówiłam, no i też ten wyjazd nie wypalił, co no, myślę, że normalnie każdego by w jakiś sposób też zasmucił, kiedy wiecie, już jesteście spakowani, nakręceni i no i jakby macie w głowie jedno, a tutaj jednak się nie udaje, no to powiem Wam szczerze, że bardzo to było miłe. I druga taka też miła rzecz, która mnie spotkała, słuchajcie, w tym tygodniu, to moja koleżanka Beatka, kiedyś Wam o niej opowiadałam, my razem byłyśmy operowane, razem leżałyśmy na sali, słuchajcie, oddała mi swój termin, naprawdę, wiem, że to może dziwnie brzmi, ale po prostu są tacy specjaliści, do których albo się nie da dostać, albo terminy są mimo nawet prywatnie trzeba czekać wiele miesięcy. I no, Beatka mi oddała po prostu swój termin, powiedziała, że no, ze względu jakby na no, jakby moje problemy, że no ja wiecie co, aż mi się, aż się jąkam i aż mi się, no, tak bardzo to dla mnie jest takie, widzicie, rozczulające.
Także bardzo to było miłe z jej strony, że jakby odstąpiła tego terminu i mogłam jechać do właśnie tej pani profesor, się z nią skonsultować. Także widzicie, mimo jakichś tam niepowodzeń, mniejszych, większych, jest dużo takiego dobra, które się też dzieje i czasami właśnie wydaje mi się, że nie zwracamy na to, czy nie patrzymy na to, jesteśmy tak zafiksowani na rzeczach, które nam się nie udają, zamiast skupiać się na tym, co właśnie jest dobre, co się dzieje dobrego. Często tak nawet w takich zwykłych rozmowach gdzieś jak jest więcej osób, to często ja też jak się skupiam, a wiecie, że ja lubię słuchać ludzi, lubię ich też obserwować, to dużo osób zaczyna w ogóle rozmowę od tego, co jest nie tak, co się nie udało, co jest beznadziejne, co się po prostu nie układa, jak to źle jest w naszym kraju. Ja też oczywiście się często na tym łapię, natomiast mało osób mówi o tym, co dobre, co fajne, co można zmienić, jak już jest źle, tylko gdzieś tak się fiksujemy na tych gorszych momentach, gorszych rzeczach, prawda? No, więc trzeba, wiecie, plaskacz w twarz, zatrzymujemy się i wyciągamy to, co też dobre było, prawda? Bo na przykład dla mnie ten prezent tutaj od tej Wicki, ten list, który właśnie przeczytałam, czy to, co zrobiła Beatka, było dla mnie naprawdę no, czymś po prostu, wiecie, takim wspaniałym, takim nieocenionym, takim nieocenionym w sensie, nawet nie mam słów, żeby podziękować za to. Także skupiamy się, słuchajcie, na dobrych rzeczach, patrzymy w dobrą stronę i zawsze się da coś wyciągnąć, nawet z tych złych rzeczy, prawda? Zawsze jest jakaś lekcja. Ja zawsze powtarzam, że jak ktoś nawet odchodzi, to nie zostawia pustki, tylko miejsce na kogoś nowego, miejsce na coś nowego. Także tak trzeba chyba do tego podchodzić, prawda? Że coś dzieje się po coś. No, także kochani, tak, tym optymistycznym, mam nadzieję, akcentem chcę się z Wami tutaj pożegnać. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Proszę Was oczywiście o komentarz. Jesteśmy, słuchajcie, w kontakcie. No i buziaczki wielkie, ściskam Was.